Automatyka firmy Clima Gold umożliwia automatyczne załączanie centrali w trybie free cooling. Jest to tryb pracy przeznaczony na miesiące letnie, kiedy w ciągu dnia powietrze na zewnątrz ma wyższą temperaturę niż pożądana temperatura w pomieszczeniu. Natomiast w nocy powietrze na zewnątrz ma temperaturę niższą niż temperatura zadana i można niskim kosztem przewietrzyć pomieszczenia, jednocześnie je schładzając. Aby prawidłowo realizować funkcję free cooling, konieczna jest obecność czujnika w pomieszczeniu, gdyż on będzie decydował o rozpoczęciu i zakończeniu procesu. Wymagane jest również, by czujnik temperatury zewnętrznej mierzył faktyczną temperaturę na zewnątrz, a nie w kanale czerpnym, ponieważ pomiar ten jest bardzo istotny również, gdy centrala nie pracuje. Jeżeli układ automatyki przewiduje pracę we free coolingu, to okno informacyjne tego trybu jest trzecim oknem w głównym menu. Centrala załączy się w trybie free coolingu, jeżeli zostaną spełnione warunki. Centrala jest wyłączona, algorytm uzyska akceptację użytkownika, aktualna data mieści się w zakresie dat umożliwiających free cooling, spełnione są warunki temperaturowe. Aby sprawdzić szczegółowe ustawienia, należy, będąc na oknie informacyjnym free coolingu, wcisnąć przycisk P R G. Na początek możemy ustawić daty, kiedy free cooling jest dozwolony. Algorytm zakłada, że free cooling uaktywniamy tylko na miesiące letnie, a przynajmniej nie zimowe, czyli wtedy, gdy nie ma ryzyka zamarzania, gdyż wtedy przechładzanie obiektu wentylowanego jest bezpieczne dla pomieszczenia oraz dla samej centrali wentylacyjnej. Okres dozwolonej pracy ustawia się na zasadzie dzień i miesiąc rozpoczęcia oraz dzień i miesiąc zakończenia. Jeżeli chodzi o granicę temperatury zewnętrznej, to ten zapis znaczy tyle, że free cooling będzie możliwy, jeżeli temperatura na zewnątrz będzie niższa od zadanej o przynajmniej trzy stopnie Celsjusza. W przypadku relacji temperatury w pomieszczeniu do temperatury zadanej, to obecne ustawienia powodują, że free cooling włączy się, gdy temperatura w pomieszczeniu przekroczy zadaną o dwa stopnie Celsjusza, zaś proces zakończy się, gdy temperatura w pomieszczeniu spadnie o jeden stopień poniżej zadanej. Powrót do menu głównego realizuje się wciskając przycisk Escape. Symulując zwiększanie się temperatury w pomieszczeniu, obserwujemy załączenie centrali oraz jej wyłączenie po osiągnięciu założonego celu w postaci wychłodzenia pomieszczenia.